O pięknym uśmiechu ciąg dalszy. Pani doktor Wioletta Kwiecińska, stomatolog z Warszawskiego Centrum Stomatologii Adent. Dzień dobry. A także pani doktor Ewa Czochrowska, ortodonta.
Dzień dobry.
Witamy. Czy to jest prawda, bo przeczytałam taką niechlubną statystykę. dziewięćdziesiąt, około dziewięćdziesiąt procent Polaków cierpi, pani doktor, na paradontozę. To prawda?
No niestety można powiedzieć, że tak. Coraz częściej spotykamy się z problemami przyzębia u naszych pacjentów i to u coraz młodszych pacjentów. Także jest to choroba, która nie dotyka tylko osoby starsze, tak jak nam się wydaje, ale też coraz młodsze właśnie. I, i często jest to bagatelizowane, głównie przez tych młodych pacjentów, gdyż nie zdajemy sobie sprawy, że możemy po prostu no, zachorować na parodontozę w tak młodym wieku. Leczymy, tak, i możemy stracić zęby, leczymy próchnicę, zajmujemy się pięknym uśmiechem, natomiast nie zdajemy właśnie sobie sprawy, że, no, że chorują nasze dziąsła i, i one, i dziąsła i przyzębie są narażone właśnie na, na rozwój tejże choroby.
Możemy stracić zęby.
Czyli powiedzmy sobie szczerze, musimy dbać o dziąsła i przyzębie, tak, jak pani doktor mówi, by ten piękny uśmiech później uzyskać.
Jak najbardziej. Tak jest. Utrzymać jak najdłużej, tak, uzyskać i utrzymać jak najdłużej, do późnej starości.
A jeżeli chcemy mieć, mieć piękne, białe zęby, no, są takie produkty, które spożywamy i one nie sprzyjają niestety białemu uzębieniu.
Tak, no mówi się, że jest pewna grupa produktów, która wpływa na przebarwienia, na, na właśnie na powstawanie osadu brzydkiego na zębach. I tutaj głównie mowa o herbacie, głównie czarnej, kawa, troszkę może w, mniejszych, w mniejszym procencie wpływa na przebarwienie tych zębów, aczkolwiek owszem. Niestety przykra wiadomość dla miłośników czerwonego wina. W dużych ilościach spożywane wino też może wpływać na przebarwienie. Takie produkty jak sok z czarnych porzeczek, buraki, pomidory. Oczywiście mowa tutaj o...
Wszystko, co po prostu ma intensywny kolor.
Tak, wszystkie produkty o intensywnym właśnie kolorze mogą wpływać na przebarwienia, aczkolwiek no, nie powinniśmy tego traktować tak dosłownie, bowiem w niewielkich ilościach oczywiście spożywanie tych, tych, tych produktów no, nie doprowadzi na nasze zęby do, do no, strasznych przebarwień. Także nie dajmy się, że tak powiem, popaść no, w paranoję jakąś dietetyczną.
Wiemy, pani doktor, że trzeba myć zęby po każdym posiłku, ale chciałem zapytać o metody wybielania takie stomatologiczne, które są ponoć bardzo drogie, ale efekty są niewspółmierne.
No coraz częściej właśnie zgłaszają się do nas pacjenci nie tylko z powodu bólu zęba, ale właśnie z powodu y, poprawienia y, uśmiechu. I, i tutaj no, proponujemy cały szereg y, zabiegów, które, które właśnie ten, ten uśmiech poprawiają. Y, taką metodą z wyboru pierwszą przy, y, no, przy przebarwieniach zębów, jeżeli zgłasza się do nas pacjent już z zębami zdrowymi, który chciałby właśnie sobie ten uśmiech poprawić, jest wybielanie. I tutaj mamy też różnego rodzaju metody wybielania, począwszy od metod domowych, które są troszkę tańsze.
Pani doktor, ja chciałem tylko wejść w słowo i zapytać krótko.
Mhm.
Czy każdy może wybielić sobie zęby?
No nie do końca. Właśnie tutaj na początku wspomnieliśmy o, o paradontozie. Jeżeli mamy do czynienia z pacjentem z zaawansowaną paradontozą, takim pacjentom raczej odradzałabym proces wybielania i, i w ogóle metody wybielania. Związane to jest z bardzo dużą nadwrażliwością, z odsłanianiem właśnie korzeni i szyjek zębowych. Także u takich pacjentów raczej nie wybielamy zębów. No, czekamy z wybieleniem zębów też raczej do okresu zakończenia rozwoju korzenia, czyli nie u dzieci i nie u, nie u młodzieży. Także osoby dorosłe, jak najbardziej.
Mamy dzisiaj w programie no piękne szczęki. To są piękne szczęki, <laughs> takie kolorowe też można sobie zrobić, rozumiem.
Nie, to są aparaty ortodontyczne. One są oczywiście zrobione na modelu gipsowym szczęk danego pacjenta.
Kolorowa szczęka.
Natomiast to obrazuje jakby możliwość uatrakcyjnienia tych aparatów kolorem, co się przekłada na to, że dziecko chętniej taki aparat użytkuje.
Ale ja mam pytanie, pani doktor, czy to tylko dla dzieci, które mają krzywe zęby, czy dla dorosłych, które mają krzywe, którzy mają krzywe, a chcą mieć proste też?
Nie, oczywiście osoby dorosłe też mogą być leczone ortodontycznie. Czasami pewnymi ograniczeniami są jakieś tam wady zgryzu, które są, które trzeba się wspomagać na przykład leczeniem chirurgicznym, ale, ale w zasadzie jedynym ograniczeniem jest brak zęba, który uniemożliwia założenie aparatu i przesuwanie jego. Natomiast wiek nie jest żadnym ograniczeniem.
Bo chodzi on nam, powiedzmy to sobie, wszelkie ruchy tamtych zębów, tak żeby one były proste po prostu, żeby szpar nie było za dużych, jeśli nie mają one być.
Tak, tak. Natomiast do... Tak, jednocześnie do tej pory, dopóki człowiek jest żywy, to przesuwanie zębów jest możliwe. Ja mam pacjentów, którzy mają lat osiemdziesiąt, czasami siedemdziesiąt, sporo osób po sześćdziesiątym roku życia. Często wtedy to leczenie ortodontyczne jest leczeniem wspomagającym do leczenia na przykład, tak jak pani doktor mówiła, paradontozy lub na przykład umożliwiającym takie ustawienie zębów, żeby łatwiej było zrobić protezę, czy, czy żeby tej protezy, można powiedzieć, było mniej, żeby nie trzeba było usuwać zębów.
I taki aparat stały, jak długo trzeba nosić, żeby było widać efekty u osoby dorosłej?
To zależy od wady zgryzu, natomiast przeciętny czas leczenia, ja bym powiedziała, to jest minimum od sześciu miesięcy do około dwóch, trzech lat. Natomiast tutaj mam właśnie, nie wiem, czy to kamera pokaże, tu są na modelu takim akrylowych zębów przykłady aparatów, które mogą być stosowane u osób dorosłych.
Tak, widzi to doskonale nasza kamera.
To znaczy ten przezroczysty aparat jest mniej widoczny i w związku z tym dużo bardziej jakby niezauważalny dla posiadacza jego.
No to.
Pytań jest nieskończenie wiele, Państwo mogą dzwonić. Panie zapraszamy do naszych eksperckich telefonów, a my spoglądamy już w prawą stronę czem prędzej. Chwytaj dzień.